Angeliki nie słychać, później będziecie montować.
Tak, później wmontujemy po prostu napisy.
Dobrze. Myślę, że tak, jak najbardziej dzisiejsze wydarzenie jest dowodem tego, że wierzymy w to, że warto o tym mówić, że jest to temat bardzo ważny dla nas, dla naszych uczniów, dla społeczeństwa, w którym żyjemy. Dlatego myślę, że takie wydarzenia warto organizować i nie jest to ostatnie w naszej szkole. Myślę, że zanim rozmawiać, to po prostu być przy tej osobie. Najpierw dać jej swoją obecność, swój czas, swoje zrozumienie, a dopiero później z nią rozmawiać. W tym rozmawianiu też więcej słuchania, więcej nastawienia na to, co ta osoba ma nam do powiedzenia, czym chce się z nami podzielić. Myślę, że warto rozmowę prowadzić też ku jakiemuś rozwiązaniu, ku temu, jaką osoba ma wizję leczenia, czy w ogóle zamierza podjąć leczenie. I jeżeli tak, to być z nią też na tym etapie. Myślę, że najtrudniejsza jest niepewność, że są pewne objawy stałe, które się pojawiają, tak jak smutek, tak jak złość, rozdrażnienie czy inne, ale najtrudniejsza jest niepewność tego, co przyniesie kolejny dzień, niepewność tego, czy jutro będzie dana osoba miała siłę na podejmowanie różnych działań i niepewność też tego, czy kiedyś z tego jeszcze wyjdzie. Oczywiście leczenie, przede wszystkim leczenie, przede wszystkim kontakt ze specjalistami, z lekarzem, z terapeutą, ale myślę, że też bardzo dużą rolę odgrywa otoczenie, w jakim się znajdujemy, to środowisko. Czy osoby, z którymi mamy do czynienia, są nam sprzyjające, czy rozumieją to, z czym osoba z depresją się mierzy i czy dają nam przestrzeń na wyrażenie tego. Więc takie wsparcie osób bliskich jest też bardzo istotne, przyjaciół, rodziny.
To koniec naszego wywiadu.
A